Barbarossa, który dał zgodę na budowanie, cesarz, który dał, przodek polskiej królowej Małgorzaty Brandenburskiej, której prapradziadek zakładał Hamburg, Nowy Hamburg. Urodził się w 1122 roku. W 1189 roku, 7 maja, założył Hamburg, znaczy dał list uwierzytelniający. Tego samego roku powstał zamek w Oświęcimiu i tego samego roku klasztor cystersów w Oliwie. To wszystko jest bardzo powiązane. Barbarossa, 16 maj 2021 w Hamburgu, w czasie bezkrólewia, wyszczepienia ludzi, Holokaustu chrześcijan w Hamburgu, mieście świętego papieża Benedykta V, mieście Maryi Gwiazdy Morza. Barbarossa, przodek polskiej królowej, cesarz, kuzyn Henryka Lwa.